Witam Państwa, jak zawsze o tej porze zapraszam na rozmowę dnia, a dzisiaj moim gościem jest Ireneusz Stachowiak, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu. Witam, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie prezesie, 15 maja, o czym już mówiliśmy w zbliżeniach wczoraj, ale powiedzmy jeszcze dzisiaj, rozpoczął się kolejny nabór wniosków w ramach programu Czyste Powietrze, ale już w nowej tej odsłonie. Uproszczono m.in. procedury i wniosek o dofinansowanie wymiany przestarzałych kotłów oraz ocieplenie domów. Jak jest teraz?
Od 15 maja, tak dokładnie jak pani redaktor powiedziała, zmieniają się zasady, czyli do tej pory mieliśmy 90 dni na rozpatrzenie wniosku, a w tej chwili rozpatrujemy wniosek już w ciągu 30 dni, także beneficjent będzie bardzo krótko czekał na to, żebyśmy fizycznie przeprocedowali wniosek, żeby otrzymał od nas dofinansowanie w postaci dotacji na wymianę źródła ciepła bądź kompleksową termomodernizację budynku. Ale przede wszystkim zmienia też się wniosek. Ten wniosek jest dużo bardziej prosty. Ten wniosek w tej chwili zajmuje jego wypełnienie około pół godziny, więc jest dużo mniej skomplikowany. Zmieniają się też procedury, tak? Czyli w zasadzie obowiązują nas w tej chwili tylko dwa progi dochodowe, czyli ten próg do 100 tysięcy złotych. Powyżej 100 tysięcy złotych beneficjenci mogą już skorzystać, ci, którzy mają dochód powyżej 100 tysięcy złotych, tylko z ulgi termomodernizacyjnej, która też jest przewidziana, która też jest swego rodzaju nowością działającą od 2019 roku. Wyciągnęliśmy wnioski z pierwszej edycji programu Czyste Powietrze, dlatego też te zmiany, które wprowadzamy, mamy nadzieję, że z korzyścią dla beneficjentów, że coraz więcej beneficjentów będzie dzięki temu chciało skorzystać z programu Czyste Powietrze 2.0.
Przypomnijmy, na jakie kwoty może obecnie liczyć się beneficjent. Mamy i dofinansowanie, ale także i pożyczki.
Mamy dofinansowanie takie podstawowe, to jest 30% do dotacji, do właśnie tych elementów, o których mówiliśmy, czyli wymiany źródeł bądź termomodernizacji. Ta podstawowa dotacja to jest 20 tysięcy. Przy pompie ciepła ona może być podwyższona nawet do 25 tysięcy złotych, a pewną nowością, którą tutaj wprowadzamy, jest też możliwość złożenia wniosku w czystym powietrzu, wniosku na panele fotowoltaiczne i otrzymaniu dodatkowo dotacji w wysokości 5 tysięcy złotych, więc ta maksymalna dotacja w tej chwili może wynosić aż 30 tysięcy złotych do naszej kompleksowej termomodernizacji budynku z wymianą źródła ogrzewania. Natomiast jeżeli chodzi o pożyczki, pożyczki w tej chwili będą realizowane przez banki i takie porozumienie w tej chwili negocjuje Narodowy Fundusz z bankami. Najprawdopodobniej te mechanizmy pożyczkowe, takich preferencyjnych pożyczek, ruszą od września.
Dlaczego, bo wspomniał Pan jeszcze o tych progach dochodowych, nastąpiła ta zmiana w tych progach?
Chcemy przede wszystkim, żeby ten program był jeszcze bardziej dostępny, bo w tej chwili dużo czasu i energii poświęcaliśmy na to, żeby badać sytuację finansową naszych grantobiorców czy beneficjentów i oni musieli w zamian pokazać nam dużo zaświadczeń o swoich dochodach i tak dalej. A teraz jest to do tego stopnia uproszczone, że wystarczy oświadczenie, czyli oświadczamy, że mamy dochód nie większy niż jakby 100 tysięcy i to jest bariera wejścia do programu. Dlatego też te procedowanie wniosku zostało tak definitywnie skrócone. Myślę, że z korzyścią dla beneficjentów, którym zależało na tym, żeby te pieniądze jednak otrzymać dużo wcześniej. Pewną nowością, którą też wprowadzamy w programie, jest to, że wszystkie koszty kwalifikowane od 15 maja, począwszy od 15 maja, to będą koszty kwalifikowane, czyli jeżeli ktoś już poczyni jakieś nakłady, to wniosek będzie mógł złożyć nawet 6 miesięcy później, a koszty, które poniesie po 15 maja, będą zakwalifikowane.
No właśnie, podkreśla się, że to jest dużą zaletą, że można złożyć wniosek wcześniej, te 6 miesięcy przed złożeniem wniosku, ale też czy to oznacza, że każda osoba, która rozpocznie te inwestycje pół roku przed złożeniem wniosku, to dofinansowanie, to wsparcie otrzyma?
Oczywiście każda osoba, która kwalifikuje się do tego dofinansowania, bo musimy przypomnieć, że takie dofinansowanie mogą otrzymać właściciele domów jednorodzinnych, właściciele bądź współwłaściciele domów jednorodzinnych, którzy będą mieli prawidłowo wypełnioną fakturę na siebie i to jest warunek do tego, żeby ten dokument był jakby kwalifikowany. Ale nasi beneficjenci w tej chwili oblegają nasze infolinie. Jest mnóstwo pytań w związku z nowym programem, duże zainteresowanie, mnóstwo osób dzwoni, więc myślę, że warto też zadzwonić do Wojewódzkiego Funduszu i te informacje podstawowe uzyskać, a one są zawarte także na stronach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu. Tam mamy regulamin naboru, wszystkie niezbędne informacje potrzebne do tego, żeby ten wniosek złożyć. Planujemy też w najbliższym czasie uruchomienie tak zwane bo w tej chwili mamy podstawowy poziom dofinansowania, tak jak mówiłem, 30%. To dofinansowanie może być podwyższone dla osób, które mają dochód poniżej 1400 zł netto w gospodarstwie wieloosobowym. Ono może być podniesione, to dofinansowanie, do ponad 60%, natomiast to będzie wymagało uzyskania zaświadczenia z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w danej gminie. I w tej chwili pracujemy nad zmianami legislacyjnymi i od lipca tak myślimy, że te zmiany wejdą w życie. Natomiast jeszcze będzie jeden element programu Czyste Powietrze, czyli osoby najuboższe, które w starej wersji otrzymywały 90% dotacji, teraz będą mogły dostać nawet do 100% dotacji. Warunek będzie taki, że to gminy będą aplikowały o środki dla tych mieszkańców, uzupełnią wkład własny i takim osobom zostanie ta termomodernizacja czy wymiana źródła ogrzewania przeprowadzona właśnie przez gminę. Ale to jest kolejny etap wdrażania programu Czyste Powietrze 2.0.
I czy to, o czym przed chwilą pan prezes powiedział, to jest ten nowy obowiązek, który, w cudzysłowie oczywiście nowy, który dojdzie dla gmin, bo ta nowelizacja właśnie, jak się wskazuje, tego programu Czyste Powietrze, takie nowe zadania gminom wyznacza.
Ja bym powiedział nawet może nie zadania, a możliwości, bo wszyscy włodarze gmin chcą dbać o swoich mieszkańców i to są właśnie nowe możliwości, które daje program Czyste Powietrze, a myślę, że włodarzowi każdej gminy zależy na tym, żeby na jego terenie mieszkańcy oddychali czystym powietrzem, żeby ta jakość czy tą emisję pyłów maksymalnie redukować. My zrobiliśmy takie podsumowanie programu do 14 maja, czyli tego programu jeszcze w wersji 1.0. No i te dane, które tutaj mamy, są bardzo optymistyczne. Na terenie naszego województwa 125 milionów złotych dostali dofinansowania w postaci pożyczek i dotacji nasi beneficjenci, z czego 114 milionów to aż dotacje, tak? A pozostała kwota 11 milionów to preferencyjne pożyczki. 6380 pieców zostało wymienionych, także łącznie to ponad 113 ton emisji pyłów do atmosfery rocznie zostało, można powiedzieć, w ramach tego programu zredukowane na terenie naszego województwa. To są dane, którymi można się chwalić, bo nie było jeszcze w Polsce takiego programu na taką skalę, który by miał tak szeroki zakres oddziaływania. Natomiast możliwości programu Czyste Powietrze są dużo większe, dlatego zależy nam na tym, żeby nasi beneficjenci jeszcze chętniej korzystali z niego, żeby on był właśnie na tyle prosty, przyjemny, żeby można było tych inwestycji jeszcze zdecydowanie więcej zrobić.
Skoro pan prezes tutaj wspomina o tym podsumowaniu, to jeszcze może dodajmy, że powierzchnia ocieplenia domów w ramach wniosków złożonych do 14 maja, czyli do tego czasu przed nowelizacją programu, to 430 tysięcy metrów kwadratowych. Sporo.
Czyli tak naprawdę jest to 60 pełnowymiarowych boisk piłkarskich. To można wyobrazić sobie, jaka jest skala tego docieplenia, czy powierzchnia samych wymienionych okien w ramach programu, która jest równa czterokrotnej kubaturze Hali Mistrzów we Włocławku. Takie dane tutaj sobie przygotowaliśmy jako ciekawostkę. Natomiast widać, że ta skala tego przedsięwzięcia, tego co wykonali mieszkańcy naszego województwa, jest olbrzymia i myślę, że musimy się z tego cieszyć i zachęcać mieszkańców, ale także i włodarzy gmin do tego, żeby aktywnie włączali się właśnie w realizację tego programu na terenie swoich gmin, bo on jest bardzo dobry, korzystny i potrzebny do tego, żebyśmy mogli oddychać zdrowym, czystym powietrzem.
Tylko dodam, że ta powierzchnia wymienionych okien to 22 tysiące metrów kwadratowych. Panie prezesie, które z regionów Kujawsko-Pomorskiego są, jeśli chodzi o program Czyste Powietrze, najbardziej aktywne?
Z dużych miast jest to Toruń. To w Toruniu najwięcej wniosków spośród dużych miast zostało złożonych, ale są też mniejsze gminy, takie jak Strzelno, jak Lubień Kujawski, jak gmina Czernikowo. To są gminy, w których złożono najwięcej wniosków, które wykazują, czy mieszkańcy tych gmin wykazują się dużą aktywnością. Ale oczywiście no, trzeba było się pokusić może o takie statystyki, policzyć w stosunku na jednego mieszkańca, jak to wygląda. Przypomnę jeszcze jedną ważną rzecz, że pieniądze w programie Czyste Powietrze, one nie są dzielone na gminy, powiaty, na województwa. One są dostępne w dużej puli, czyli 103 miliardów złotych dla całej Polski. Tak naprawdę od naszej aktywności zależy, ile tych pieniędzy pozostanie w województwie kujawsko-pomorskim czy w danej gminie, więc warto skorzystać z tego programu. Jeszcze raz podkreślę, mamy czas do 2029 roku. Do tego czasu będzie realizowany program Czyste Powietrze. Dobrze przemyśleć należy wniosek, który chce się złożyć, żeby on był kompleksowy, bo taka kompleksowa termomodernizacja z wymianą źródła ogrzewania pozwala nam zaoszczędzić do 50% energii w naszym domu, więc możemy mieć zamiast przestarzałego kopciucha węglowego na przykład jakieś nowoczesne ogrzewanie gazowe czy pompę ciepła, która i dzięki kompleksowej termomodernizacji będziemy połowę mniej energii w tym domu zużywać, czyli tak naprawdę będziemy oszczędzać pieniądze.
W takim razie jakie opinie docierają do funduszu od tych osób, które skorzystały z tego wsparcia w ramach programu Czyste Powietrze?
No ja powiem tak, do tej pory mamy dużo dobrych opinii i myślę, że sporo tych naszych beneficjentów zadowolonych powoduje, że kolejni zgłaszają się, bo jeżeli sąsiad Czyli można powiedzieć, ten program reklamuje się w taki sposób, że jeżeli sąsiad uzyskał dobre dofinansowanie, dotacje i wykonał tą kompleksową termomodernizację z wymianą źródła, to pozostali sąsiedzi dookoła też widzą, że warto skorzystać z tego programu, więc można powiedzieć, że on się reklamuje troszeczkę sam. I no z tego przynajmniej, z tych sygnałów, które do mnie docierają, beneficjenci są zadowoleni. Narzekali troszeczkę na te skomplikowane procedury przy tej pierwszej wersji i mam nadzieję, że to właśnie ta druga wersja, bardziej uproszczona, pozwoli, żeby tych beneficjentów było jeszcze więcej i żeby jeszcze bardziej byli zadowoleni.
A więc zmieniło się, wnioski można składać szybciej, wszystko zostało uproszczone i dostosowane do potrzeb samych osób, które takie wnioski składają. Dziękuję pięknie za obecność w studiu. Ireneusz Stachowiak, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu, był Państwa i moim gościem. Do zobaczenia.